Hejka! Witam Was już w nowym roku i jak nowy rok, to też również Wam witam w tym filmiku. A dzisiaj, jak możecie zauważyć na tytule, przychodzę do Was z nową serią na tym kanale, która była popularna kilka lat temu, ale otóż, że mnie wtedy nie było, a bardzo lubię tę serię, postanowiłam do niej powrócić i przejdźmy tak do sedna. Przedstawiam Wam nową serię. Będzie to książka pod tytułem Zniszcz ten dziennik, opracowana przez Keri Smith. Więc bez dłuższego przedłużenia zapraszam Was do oglądania. W tym filmiku ma być na celu takim organizacyjnym, żeby Wam powiedzieć, jak ta seria ma być wyglądać. Więc każdy filmik ma być tematyczny, tak na przykład, że ołówek i robię wszystkie zadania z ołówkami, czy tam na przykład jak teraz są okres świąteczny, to właśnie wszystkie zadania, które mają z tym związane, albo teraz jak jest organizacyjny, to robię wszystkie te pierwsze zadania, które są takie do uzupełnienia. Więc mam nadzieję, że Wam trochę objaśniłam, jak ta seria będzie działała na tym kanale. I przejdźmy do pierwszej rzeczy, czyli czytania ostrzeżenia, które napisała nam autorka. W trakcie tworzenia tego dziennika ubrudzisz się. Twoje ubranie pokryje się farbą albo dziwnymi substancjami. Zamoczysz się. Będziesz proszony o zrobienie rzeczy, które będziesz poddawać wątpliwości. Będziesz ubolewać, że książka znajduje się w opłakanym stanie. Zmienisz destrukcję wokół siebie w kreację i zaczniesz żyć twórczo. I po tym małym wstępie do tej książki możemy chyba zacząć od wykonywania pierwszych zadań.
Więc zaczynamy destrukcję. Jak widzicie, przygotowałam sobie różne kolorowe długopisy. Również mam korektor do jednego zadania, ołówek i długopis. Więc zaczynamy tradycyjnie od pierwszego zadania, czyli tym.
Czyli ta książka należy do... I napisz swoje imię białym kolorem. Otóż, że ja nie mam białego korektora, takiego w długopisie, dlatego użyję w taśmie. Dobra, mamy już zrobione właśnie tym białym kolorem. Otóż, że może nie jest najładniej, bo ładniej byłoby to zrobione, jakbym pisała to w tym długopisie, ale jest. Drugie zadanie. Muszę teraz użyć długopisu. Drugie zadanie to napisz swoje imię nieczytelnie. Następne, napisz swoje imię malutkimi literami. Napisz swoje imię od tyłu.
Napisz swoje imię niewyraźnie. Napisz swoje imię wielkimi literami. Adres. Tu akurat wstawię gwiazdki, że jakaś ulica. I numer telefonu również postawię 9 gwiazdek. Więc pierwsza strona jest zrobiona. Teraz mamy na następnej stronie wskazówki, to ją omijam. Następne zadanie: dodaj własną numerację stron. Zaczynając tutaj. Więc teraz zacznę, trochę to przewinę i ponumeruję całą książkę.
Around, singing songs way too loud because we wanna. Picking up our love friends, fill up the car till it bends because we wanna, we wanna. Yeah, we just wanna have fun. The trunk's full of wine. We're gonna stay up, have the time of our lives. The night is young, don't need anybody else. We came to party all night long, and we don't need no chaperone. We don't need nobody's attention, yeah, we just wanna dance on our own. We came to party all night long.
Następne zadanie nie to jest wygnij grzbiet. Więc muszę ten grzbiet wygiąć. Próbuję, jak ile mogę, tyle go wygnę. Uprzedzam, że nie będzie to idealnie, ale na ile mogę, tyle to zrobię. Dobra, grzbiet chyba jest wygięty. Możecie powiedzieć sobie o tym myślicie. Jeszcze trochę bardziej może to wygnę. I grzbiet prezentuje się o tak.
Jest naprawdę wygięty. Może kamera to trochę okłamywać, a jest naprawdę wygięty.
I ostatnie zadanie.
Zadanie na dziś to jest tę stronę zostaw pustą celowo. Więc jeśli tak strona mówi, to ją zostawię celowo, ale może nie będzie aż taka biała i ten napis pustą pokoloruję.
Around, singing songs way too loud because we wanna. Picking up our love friends.
Wkładam flamaster na miejsce i pokolorowana strona prezentuje się tak. Celowo pokolorowałam tylko słowo pustą, ponieważ to jest kluczowe słowo tej kartki, dlatego dlaczego na niej nie ma nic? Ponieważ miałam zostawić ją pustą celowo, dlatego pustą pokolorowałam. I mam dla Was taką prośbę, jak to brzmi prośba, po prostu jeśli chcecie, możecie napisać w komentarzu, jaki macie pomysł na tą stronę, tam gdzie jest napisane wygnij grzbiet, ponieważ jest pusta i nie mam pomysłu, co bym mogła dodać. Więc jeśli macie jakiś fajny pomysł, to śmiało możecie napisać w komentarzach. I to już niestety było ostatnie zadanie na dzisiaj. Jeszcze Wam pokażę, jak się wszystkie strony prezentują, ale to zaraz.
Tak jak mówiłam, pokażę Wam teraz, jak się prezentują te strony. Więc pierwsza to jest ta pierwsza strona, pierwsze zadanie, czyli ta książka należy do i ona prezentuje się tak. Jak wiecie, ten pierwszy napis, co pisałam korektorem, może nie jest najpiękniejszy, bo pisałam tym korektorem w taśmie, więc trochę mi nie wyszło. Ale wiecie, łatwiej byłoby pisać w długopisie tym tuszem, raczej korektorem. Ale wiecie, nie mam w domu, a chciałam już nagrać, więc nie można też mieć wszystkiego, bo są takie czasy, jakie są. Cała strona to jest ta, dodaj numerację własnych stron i zaczynając tutaj, ona wygląda tak. Ten, co dodałam, które nie widzieliście na filmie, to jest ten taki, a raczej pokolorowałam tą strzałkę na zielono i niebieski. Miałam, tak naprawdę tutaj powinna być destrukcja, chociaż już trochę poczyniłam tej destrukcji, wyginając grzbiet. I tak tu jest to kolejne zadanie. Tutaj odrobinkę przebiła tamta strona. Więc trochę nie przejmujcie, że można widać te napisy. I tak jak mówiłam, możecie na tą stronę napisać pomysły w komentarzach, a ja wybiorę najbardziej lajkowane albo po prostu losowo biorę jakiś pomysł, który macie i na tej stronie umieszczam.
No i już ostatnia strona na dziś, czyli to zadanie, że mam zostawić tę stronę celowo pustą. Dlatego tutaj pokolorowałam tylko napis pustą, ponieważ to jest słowo kluczowe nawiązujące do tej strony. Mam nadzieję, że ten pierwszy odcinek z tej serii Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapki w górę, subskrybujcie i mam nadzieję, że ta seria się przyjmie na tym kanale, mimo że już jest bardzo stara, chociaż ja chyba będę tak powracała do tych starych serii i myślę, możecie też dać w komentarzu propozycję, czy to jest dla Was ciekawe, czy mam dalej nagrywać takie serie stare, czy to inne, czy również na przykład ten dziennik mam kontynuować, to napiszcie w komentarzu i się widzimy w kolejnym filmiku. Pa, pa!